Paradoksalnie, oby już nigdy nie było tak dogodnych warunków do remontowania jak teraz. Skoro już na ulicach pustawo, to przy zachowaniu wszelkich zasad bezpieczeństwa epidemiologicznego Zarząd Dróg Miasta Krakowa remontuje. Przegląd ruszających we wtorek czternastego kwietnia remontów zaczynamy od ulicy Balickiej. Tam zostanie wymieniony asfalt oraz odnowiony chodnik po stronie południowej. Drogowcy swoją pracę rozpoczną właśnie od chodnika. Prace potrwają do końca sierpnia. Będą kosztować około półtora miliona złotych. Przenosimy się do Huty, a dokładnie na wewnętrzną część Ronda Piastowskiego. Torowcy wymienią tam cztery zwrotnice i dwanaście krzyżownic. Poradzą sobie z tym zadaniem do dwudziestego czwartego kwietnia. Remont spowoduje zmiany w komunikacji miejskiej w tym rejonie. Szczegóły na stronach Zarządu Transportu Publicznego. Przenosimy się do Krowodrzy. Tam czternastego kwietnia startuje remont ulicy Lubelskiej pomiędzy Śląską a Mazowiecką. Rozpocznie się wymianą chodników. Później drogowcy wezmą się za asfalt. Prace potrwają do połowy czerwca. Remont Lubelskiej będzie kosztował dziewięćset tysięcy złotych. Na koniec garść prac związanych z budową drogi rowerowej wzdłuż Kamieńskiego i Konopnickiej do Ludwinowa. W nocy z piętnastego na szesnastego kwietnia nastąpi betonowanie przęseł kładki pieszo-rowerowej nad Powstańców Śląskich. W tym czasie droga będzie zamknięta dla ruchu. Z kolei w środę piętnastego czerwca rozpocznie się poszerzenie fragmentu Konopnickiej przed rondem Antoniego Matecznego w pasie zieleni między jezdniami. Dzięki temu przebudowana zostanie zatoka autobusowa, a za przystankiem zmieści się droga rowerowa. Tu prace potrwają około miesiąca. W ramach tej inwestycji zostanie też przebudowany przystanek Makowa. W tym wypadku również chodzi o to, żeby droga dla rowerów zmieściła się za wiatą przystankową. Drogowcy uporają się z tym zadaniem do połowy maja.